Tak, no dawaj, wal śmiało na antenie, na żywo.
Czy miał pan kiedyś taką wpadkę, o której teraz mówi pan z uśmiechem na twarzy?
Okej. Kiedyś była taka sytuacja, gdzie tak, poza anteną rozmawiałem z dziewczyną, kolejny gość się pojawia, bardzo dobrze. Rozmawiałem z dziewczyną, słuchaczką poza anteną i ona chciała kogoś pozdrowić i zapytała mnie też, czy może pozdrowić swojego takiego chłopaka, który, no, z którym się teraz ma problem, tam się rozstała, on tam nie potrafi sobie z tym jakoś tam poradzić, powiedzmy. Ja poprosiłem ją, żeby ona do tego tematu nie poruszała tego tematu, bo on jest dość trudny rzeczywiście, jakaś tam wewnętrzna sytuacja dość ciężka. I wchodzę z nią na antenę, program na żywo oczywiście. I co? I jakoś tak się sam bardzo, bardzo jakby ją poczułem, otworzyłem się, pomyślałem, ona jest super, ona jest, no na pewno niczego nie odwali, że tak powiem, na antenie. No i co? No i zapytałem sam w tym wejściu antenowym, jak jest z tym chłopakiem, który gdzieś tam jej gdzieś tam przeszkadza w życiu. Ona zapytała mnie, to mogę coś tam do niego powiedzieć? Ja tak, no dawaj, wal śmiało na antenie, na żywo. Ona od razu wywaliła: Krzysiek, ty się nie odpier... Przepraszam, tutaj te wszystko musieliśmy wypikać, ponieważ to były dość konkretne słowa i ta sytuacja miała miejsce na żywo w radiu. Mój szef od razu zadzwonił, co się wydarzyło. Ja mówię, no nie wiem, no ta audycja jest na żywo, więc no te słowa się gdzieś tam pojawiły. Tak, ona miała z tym jakiś problem. No poszło, no tak samo jak teraz poszło, przepraszamy Was oczywiście, ale no to jest życie, to jest program na żywo i w tych programach na żywo, gdy nie są nagrywane, wszystko się oczywiście może wydarzyć.